A w czym są lepsze trzmiele od pszczół? Słuchaj, trzmiele są bardzo dobrymi zapylaczami i trzeba brać pod uwagę, że tak, po pierwsze, trzmiele latają w niższych temperaturach niż pszczoły. Pszczoły lubią ciepełko, więc czekają, aż będzie odpowiednia temperatura na latanie i bardzo często jest tak, że na przykład o poranku, kiedy jest jeszcze chłodno, to pszczół nie zobaczysz nigdzie na kwiatach, a trzmiele już pracują, już latają. Poza tym trzmiele nie mają wierności kwiatowej. One latają po prostu z kwiatka na kwiatek, niezależnie od tego, jaki to jest kwiatek i tak dalej. Pszczoły mają coś takiego jak wierność kwiatową, czyli jeżeli na przykład latają na mniszka, to będą latały na mniszka, tak? I inne kwiaty będą po prostu omijały. Poza tym są uprawy, które zapylają tylko trzmiele, bo pszczoły tam po prostu nie latają. Na przykład borówka amerykańska albo jagoda kamczacka jest zapylana głównie przez trzmiele. Pszczoły polecą oczywiście, bo ja tu mam na podwórku na przykład borówkę, to generalnie widać tam same trzmiele, pszczół bardzo mało, chyba że w przyrodzie akurat w tym momencie nie będzie nic innego, no to pszczoła, jak to się mówi, z braku laku na tą borówkę podleci, nie? Ale generalnie jakby nie jest nią tak zainteresowana, żeby tam były, wiecie, borówka kwitnie, kwiatów jest pełno, a pszczół zainteresowania jakby nie wyrażają zainteresowania tym krzakiem. I trzmiele bardzo dobrze latają, słuchaj, w tunelach, pod osłonami i tak dalej. Pszczoła kompletnie sobie nie radzi. W tunelu foliowym, w jakiejś tam szklarni i tak dalej. Pszczoły nie potrafią, nie latają, błądzą. No nie da się po prostu, nie da się zapylać upraw pod osłonami pszczołami. Natomiast trzmiel, rewelacja. Dlatego ktoś, kto ma na przykład, nie wiem, pomidory, ogórki, jakieś takie rzeczy właśnie w tunelu, bardzo często wstawiają rolnicy takie właśnie pudełka z tymi trzmielami, kupują i trzmiele sobie tam wylatują, zapylają wszystko jak trzeba. Także trzmiel jest pod kilkoma względami, można powiedzieć, troszeczkę lepszy od pszczoły. Zależy, co potrzebujemy.